Witam Was serdecznie. Ja nie jestem absolutnie zwolennikiem silników trzycylindrowych. Traktuję te silniki jako zło konieczne. Jeżeli ktoś chce kupić w miarę młody samochód, no to nie ma po prostu już wielkiego wyboru na rynku. Ja zdecydowanie wolę starsze silniki, wolnossące silniki czterocylindrowe, jakiś 1.4 silnik, czy powiedzmy 1.6. I te silniki były dla mnie wielokrotnie lepsze, dużo bardziej wytrzymałe, chociaż być może nie aż tak elastyczne, nie aż tak dynamiczne. Ale z punktu widzenia eksploatacyjnego, no to po prostu niebo a ziemia. Natomiast mamy to, co mamy, trzeba wybierać w tym, co jest i po prostu nie ma innego wyjścia i dlatego właśnie między innymi powstał ten odcinek. Zapraszam do oglądania. Moje zestawienie otwiera silnik 1.0 EcoBoost Forda. Początkowo wydawało się, kiedy ten silnik wchodził do sprzedaży, że to będzie taka rewelacja. Otrzymał wielokrotnie, był nagradzany jako silnik roku. Zresztą jego parametry również mogły się podobać kierowcom, pomijając typową nierównomierną pracę trzycylindrowej jednostki. Silnik potrafił zużyć niewiele paliwa, jeżeli się nim jeździło bardzo delikatnie, a jednocześnie, jeżeli ktoś bardzo chciał i w pełni wykorzystywał pedał gazu, no to mógł cieszyć się całkiem fajnymi osiągami. Ta jednostka w maksymalnych topowych wersjach osiągała nawet 140 koni. Silnik EcoBoost 1.0 EcoBoost to konstrukcja trzycylindrowa, wyposażona, co ciekawe, w żeliwny blok. Według Forda zastosowanie żeliwa ogranicza wibracje takiej jednostki i zwiększa jej wytrzymałość. Niestety Ford zastosował w tym silniku dwa paski zębate pracujące w oleju. Jeden z tych pasków to oczywiście klasyczny pasek rozrządu łączący wał korbowy z wałkami rozrządu, natomiast drugi pasek zębaty łączy wał korbowy z napędem pompy oleju. Także jeżeli ktoś wymienia tutaj pasek rozrządu, powinien pamiętać, że tam na dole jest jeszcze jeden właśnie pasek, który trzeba niestety również wymieniać. Aż do 2016 roku w tych silnikach były problemy z jakością tych pasków zębatych. Paski zębate pękały, strzępiły się, a te resztki z pasków niestety zatykały smog olejowy, co sprzyjało zacieraniu się tych silników. Po 2016 roku Ford jakoś rozwiązał ten problem i te problemy już raczej nie występują. Fakt, że udało się w miarę rozwiązać problemy z paskami rozrządu pracującymi w oleju, nie oznacza, że ten silnik jest całkowicie pozbawiony jakichś słabych stron. W tych jednostkach zdarzają się przede wszystkim problemy z przegrzewaniem się, ale wynikają one głównie z wycieków płynu chłodniczego. I są dwa takie charakterystyczne miejsca, w których ten płyn chłodniczy wycieka. Jedno miejsce to jest taka uszczelka, która znajduje się pod tym głównym deklem osłaniającym pasek rozrządu.
Ja wskazałem to miejsce tej uszczelki strzałką, tyle że ona jest z drugiej strony tego dekla. Widzicie na zdjęciu, widzicie jakby stronę tą zewnętrzną tego całego dekla i widać nad strzałką widać pompę cieczy chłodzącej. Natomiast ta uszczelka, o której mówię, znajduje się dokładnie w tym miejscu wskazanym strzałką, ale po drugiej stronie dekla. I stamtąd najczęściej sączy się płyn chłodniczy, wycieka z tego silnika i to prowadzi do jego przegrzewania się. Drugim słabym punktem, jeżeli chodzi o układ chłodniczy, jest przewód łączący zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodniczego z blokiem silnika. Co ciekawe, Ford robił akcję serwisową właśnie na ten przewód <clears throat> i wymieniał go na przewód lepszej jakości. Generalnie rzecz biorąc, ten silnik EcoBoost nie jest tak naprawdę jednostką złą. W zależności od eksploatacji, od sposobu użytkowania tej jednostki, te silniki potrafią przejechać nawet 300 tysięcy kilometrów. Ale warunkiem jest oczywiście częsta wymiana oleju, najlepiej co 10 tysięcy kilometrów, przestrzeganie terminów wymiany paska rozrządu, czy obu tych w zasadzie pasków zębatych, systematyczna kontrola smoka oleju i ewentualne oczyszczanie go. No i jeszcze jedno, kierowcy zauważyli, że ten silnik dużo lepiej pracuje, jeżeli staramy się podczas przyspieszania redukować biegi i nie zmuszamy go do przyspieszania z niskich prędkości obrotowych. Co ciekawe, wiele osób zauważyło, że problemem, który może powodować na przykład pękanie tłoków czy wypalanie się fragmentów tłoków, bo to też zdarzało się w tych silnikach, może być spowodowany zjawiskiem spalania stukowego w tych silnikach i tutaj oprócz techniki jazdy niezwykle ważne jest stosowanie olejów zalecanych przez producenta, bo właśnie te oleje, co się może wydawać zupełnie irracjonalne, ograniczają skłonność do spalania stukowego w tych silnikach. Kolejny silnik na naszej liście to jednostka firmy Renault 0.9 TCe. Ciekawy silnik, tak naprawdę wydaje się niepozorny, a potrafi naprawdę wiele. Niektórzy użytkownicy mówią, że byli w stanie przejechać na tym silniku około 500 tysięcy kilometrów. Trzycylindrowy silnik 0.9 TCe to jednostka aluminiowa wyposażona w solidny łańcuch rozrządu, a w zasadzie dwa łańcuchy rozrządu. Górny łączy wał korbowy z wałkami rozrządu, a dolny napędza pompę oleju. Co ciekawe, ten silnik nie ma hydrauliki zaworowej, natomiast wiele tych jednostek jest nawet fabrycznie wyposażona w instalację gazową i co ciekawe, ta instalacja spisuje się całkiem dobrze, a luzy zaworowe mimo sporych przebiegów nie wymagają regulacji. I teraz jedna niesamowicie ważna rzecz. Otóż wszyscy użytkownicy podkreślają i mechanicy również, że trwałość i niezawodność tego silnika wynika bezpośrednio z interwałów między wymianami oleju. Jeżeli wymieniasz olej w tym silniku co 8, co 10 tysięcy kilometrów, jest szansa, że zrobisz naprawdę spory przebieg. Jeżeli będziesz w tym silniku stosował się do jakichś norm typu long life i będziesz wymieniał olej co 30 tysięcy kilometrów, albo nie daj Boże, zapomnisz ten olej wymienić w ogóle i on spadnie poniżej jakiegoś tam poziomu, bardzo szybko dochodzi do uszkodzeń łańcuchowego rozrządu, ale tam to jest normalne, bo tam po prostu jest hydrauliczny napinacz. Jeżeli ten napinacz nie dostaje odpowiedniego ciśnienia oleju, no to automatycznie dochodzi do przeskakiwania łańcucha rozrządu, no i silnik w zasadzie można wyrzucić. Więc w tym przypadku jak dbasz, tak masz. Mnie osobiście zaskakuje to, że ten silnik naprawdę sporo potrafi przejechać na gazie, mimo braku hydraulicznej regulacji luzu zaworowego. Zaskakują mnie również te dość wysokie przebiegi ustanawiane przez rekordzistów. Warto zauważyć, że te jednostki pracują bardzo często w samochodach, które jeżdżą w wypożyczalniach samochodowych, więc to nie są jakieś samochody, które są szczególnie delikatnie eksploatowane. Więc to jest silnik, który moim zdaniem zaskakuje. No nie jest może to super idealna jednostka, możecie przygotować się na jakieś wycieki oleju, na wycieki płynu chłodniczego. Natomiast jeżeli chodzi o koszty serwisowania tego silnika, czy ewentualnie wymiany go na inny w lepszym stanie, z pewnością jest to najtańsza jednostka w tym zestawieniu. Trzecia jednostka trzycylindrowa, o której chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, to silnik 1.2 PureTech konstrukcji Peugeota i Citroena, czyli grupy PSA, a obecnie grupy Stellantis. Ja nie chcę, żeby prezentacja tego silnika przypominała kopanie leżącego, dlatego że wokół tego silnika nagromadziły się już prawdziwe czarne chmury, zarówno w Europie, jak i też w Polsce. Przypominam, u mnie na kanale jakiś czas temu prezentowałem, możecie znaleźć szorcik, w którym prezentuję sytuację związaną z pozwami zbiorowymi na rynku francuskim. Natomiast w Polsce silnik ten trafił już do UOKiK-u. Szeroki, ciekawy materiał na temat tej jednostki przygotował Marcin Łobodziński. Możecie sobie obejrzeć jego filmik na jego kanale. Generalnie osobom niezorientowanym przypominam jedynie, że chodzi o to, że ten silnik, trzycylindrowy silnik 1.2 PureTech jest wyposażony, tak jak w silniki 1.0 EcoBoost Forda, w paski zębate pracujące w oleju. Niestety te paski łuszczą się jeszcze bardziej niż w Fordzie i mimo wielu różnych akcji serwisowych Peugeota czy Citroena, problem ten w zasadzie był obecny aż do 2022 roku, kiedy zastosowano podobno lepszy pasek rozrządu. Słuchajcie, tam generalnie w ogóle jak przyglądam się historii tego silnika, no to pojawiają się dwie rzeczy. Po pierwsze, Firma, producent bardzo często eksperymentował z różnymi olejami do tej jednostki. Ja sobie znalazłem, że do tego silnika przeznaczane były oleje 0W30, 5W30, a także 0W20. I to nie jest tak, że można je stosować zamiennie. Po prostu w zależności od konkretnego egzemplarza w instrukcji obsługi polecany jest taki albo inny olej. Ale tak naprawdę nie jest istotna ta klasa lepkościowa, to znaczy ona jest bardzo istotna, ale jeszcze ważniejsza dla użytkownika jest norma dopuszczenia tego oleju. I tutaj mamy normę PSA B71 23 12 w przypadku oleju 0W30, a w przypadku Stellantisa dla oleju 5W30 macie normę FPW 9.55 535 łamane przez 03. I to są normy bardzo istotne, dlatego że one określają, definiują oleje, które mają specjalne dodatki, jakby chroniące ten pasek rozrządu. Wiele osób zauważyło jednak, że tutaj nie jest problemem wyłącznie ten olej, który w jakiś sposób reaguje z paskiem, ale także paliwo, które dostaje się do tego oleju i to ono przyspiesza degradację tego paska. Moja taka uwaga praktyczna, jeżeli ktoś ma taki silnik, warto sobie odkręcić korek wlewu oleju i przez otwór zobaczyć na stan paska rozrządu. Oczywiście ja nie zagwarantuję Wam, że jeżeli widzicie, że ten pasek wydaje się w porządku, no to on będzie dobry, absolutnie nie, no ale być może czasem jest tak, że możecie odkręcić korek wlewu oleju i zobaczycie już na pasku, że są tam pewne pęknięcia. I teraz słuchajcie, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Ten silnik 1.2 PureTech jest bardzo fajnym silnikiem, jeżeli chodzi o same wrażenia z eksploatacji. On jest w miarę dobrze wyciszony, w miarę fajnie wkręca się na obroty, pozwala osiągać naprawdę spore prędkości autostradowe i co ciekawe, on na tej autostradzie wydaje się, że się nie męczy. Ja miałem okazję jeździć trochę takimi samochodami z tym silnikiem i uważam, że naprawdę pod kątem samych wrażeń z jazdy to jest fajna jednostka. Natomiast te problemy eksploatacyjne no, psują całą przyjemność. Jak to wygląda? Jak przeglądałem sobie zapisy serwisowe, te paski rozrządu wymagają wymiany w zasadzie co 40 tysięcy kilometrów. To tak się powtarza, że 40 od momentu zakupu samochodu 40 tysięcy kilometrów, maksymalnie 50 tysięcy kilometrów wymiana paska. I taki interwał jest naprawdę dla tego silnika optymalny. Jeżeli ktoś próbuje jechać tak, jak pokazuje producent, czyli do 90 tysięcy kilometrów, to ten pasek może nie wytrzymać i może się zerwać. I jeszcze jedna ważna rzecz. Olej w tym silniku wymieniamy maksymalnie co 10 tysięcy kilometrów i w zasadzie co drugą wymianę oleju pasuje zdjąć miskę olejową i czyścić smog olejowy. No i wtedy macie szansę, że tym silnikiem da się trochę pojeździć. Natomiast co ciekawe, w nowszych silnikach, w obecnie sprzedawanych tych silnikach, które są miękkimi hybrydami, producent zamiast pasków rozrządu montuje już łańcuchy. I to jest jedna rzecz. I słyszałem jeszcze jedną ciekawą rzecz, ale jest to rzecz zupełnie niepotwierdzona, Prawdopodobnie najmocniejsza wersja tego silnika, tam chyba 130 koni, ona już była wcześniej wyposażona w łańcuch rozrządu, ale tego jakby nie udało mi się tego zweryfikować. Jeżeli ktoś z Was o tym słyszał coś więcej, poproszę o wpisanie tego w komentarzach. Ostatni silnik, który chciałem Wam zaprezentować, to jest jednostka 1.0 TSI opracowana przez Volkswagena. Ten silnik jest najmniejszą jednostką w rodzinie tej udoskonalonej EA211. Ma 3 cylindry, jest silnikiem aluminiowym wyposażonym w pasek rozrządu i ten pasek rozrządu na szczęście jest paskiem suchym, pracuje na zewnątrz silnika i jest rozwiązaniem stosunkowo bezawaryjnym. Co ciekawe, silnik jest wyposażony w hydraulikę zaworową i ma dosyć długi skok tłoka. To sprzyja temu, że jest jednostką dosyć elastyczną i dość przyjemnie się nim jeździ. I co ciekawe, niektóre osoby montują w tych silnikach instalację gazową. Oczywiście jest to instalacja gazowa przystosowana do bezpośredniego wtrysku paliwa, ale również w tym silniku, choćby z racji tej hydrauliki zaworowej, to rozwiązanie całkiem się sprawdza. Na forach dominują pozytywne opinie o tej jednostce. Ludzie przejeżdżają tym silnikiem nawet 400 czy 500 tysięcy kilometrów, więc naprawdę nie jest taki zły. Natomiast nie jest to jednostka zupełnie niezawodna. Mianowicie znalazłem jedną typową usterkę, która trapi wiele egzemplarzy. Otóż jest to jakby brak mocy podczas przyspieszania. I to się dzieje głównie w silnikach, które mają już parę lat za sobą i bardzo często receptą na ten brak mocy jest wymiana turbosprężarki. Okazuje się, że nie zawsze jest to konieczne. Jak sobie otworzycie maskę i zerkniecie sobie na turbosprężarkę, to tam w okolicach turbosprężarki i zaworu jest taka dźwignia, która tym wszystkim steruje. I ta dźwignia znajduje się akurat bezpośrednio pod podszybiem i spod podszybia kapie na tę dźwignię woda. I z czasem powoduje, że ta dźwignia przestaje się po prostu ruszać. I czasem wystarczy rozruszać tę dźwignię, popsikać tam WD-40 i nagle turbosprężarka zaczyna pracować bardzo fajnie, zawór zaczyna pracować bardzo dobrze i silnik odzyskuje moc. Także warto to sprawdzić, bo to jest rozwiązanie, które nic Was nie kosztuje, ewentualnie opakowanie WD-40 i tą usterkę sobie jesteście w stanie usunąć. No i co? I pora na jakieś podsumowanie. Jeżeli miałbym to zrobić w telegraficznym skrócie, powiedziałbym tak: na pierwszym miejscu 1.0 TSI Volkswagena, na drugim miejscu 0.9 TCe Daci, na trzecim miejscu EcoBoost Forda, a na czwartym miejscu silnik 1.2 PureTech. I tyle, moi drodzy, o silnikach trzycylindrowych w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej tego typu treści. Jeżeli ten odcinek będzie cieszył się zainteresowaniem, jak najszybciej nakręcę kolejny, który będzie omawiał jeszcze jedną porcję silników trzycylindrowych. Serdecznie dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, cześć i do następnego.